Bądźmy szczerzy, to nie jest twoje piękno. Nie chodzi o to, jak dobra jesteś w łóżku, choć może być trudno to zaakceptować. Nie chodzi też o to, jak lojalna, kochająca czy troskliwa jesteś. Możesz robić mu rano naleśniki, wspierać jego marzenia, nawet stać się dla niego swego rodzaju wirtualną terapeutką, a on i tak odejdzie, nie oglądając się za siebie. Dlaczego? Bo istnieje cichy, niewygodny i głęboko psychologiczny wyzwalacz, o którym mało kto mówi, a który zmienia wszystko. Bez niego może cię lubić, może cię pragnąć, może nawet mówić, że cię kocha, ale nie czuje tej prawdziwej miłości. Jeszcze nie. Bądź czujna, bo gdy tylko zrozumiesz ten wyzwalacz, nagle nabiera sensu, dlaczego niektóre kobiety stają się tą jedyną, a inne pozostają tylko kolejnym nierozwiązanym rozdziałem w jego przeszłości. Rozłóżmy tę bajkę oczami Carla Junga i zanurzmy się w prawdzie, której nikt ci nie mówi. Wierzysz, że pewnego dnia będziesz kochana, jeśli zrobisz wszystko dobrze, jeśli dasz z siebie wystarczająco dużo, będziesz wyrozumiała, obecna, seksowna, spokojna, silna, a jednocześnie delikatna, że wtedy nadejdzie dzień, w którym on spojrzy na ciebie i powie: ona jest kobietą mojego życia. Brzmi logicznie, niemal sprawiedliwie. W końcu nauczono cię, że miłość to coś, na co trzeba zasłużyć. Musisz tylko być najlepszą wersją siebie i w końcu ktoś dostrzeże to światło. Ale oto niewygodna prawda, której mało kto chce słuchać. Wysiłek nie tworzy miłości. Możesz ugotować jego ulubione danie, wspierać jego projekty, śmiać się z jego żartów, dostosować się do jego rytmu, odpowiadać na jego wiadomości w wolnym czasie, a on i tak odejdzie. Albo co gorsza, zostanie, ale nic nie odda. Fizycznie obecny, emocjonalnie nieobecny. Mówi ci piękne rzeczy, ale w rzeczywistości jesteś dla niego wymienna. Mówi, że tęskni, ale nie rusza się o krok. A ty siedzisz, emocjonalnie wyczerpana, zastanawiasz się, gdzie popełniłaś błąd. Myślisz, wymagam za dużo. Wszystko psuję. To ja nie potrafię kochać właściwie, ale nie, nie wymagasz za dużo. Po prostu nauczyłaś się inwestować w miłość tak, jakbyś spłacała dług, który nigdy nie był twój. Nauczono cię wierzyć, im więcej dasz, tym bardziej on cię pokocha, ale tak mężczyźni nie działają. I nie, to nie jest krytyka wobec nich, to wgląd w ogromną różnicę między przyciąganiem, wygodą, a prawdziwą miłością. Wielkim błędem jest myśleć, że te trzy rzeczy są ze sobą powiązane. Nie są. Prawda jest taka, miłość nie rodzi się z wygody. Miłość rodzi się z emocjonalnego wstrząsu, z chwili, gdy jego ego zostaje zachwiane i zadaje sobie pytanie, a jeśli stracę tę kobietę?
Kto jeszcze da mi kiedykolwiek takie uczucie? I to nie ma nic wspólnego z tym, ile dla niego robisz. To ma wszystko wspólne z tym, jak on czuje się przy tobie, a jeszcze bardziej, jak czuje się, gdy ciebie nie ma. Możesz być najbardziej lojalną, obecną i troskliwą kobietą na świecie, a on i tak cię nie wybierze. Nie dlatego, że jesteś niewystarczająca, ale dlatego, że prawdziwa miłość wymaga wewnętrznego poruszenia, którego żaden zewnętrzny wysiłek sam w sobie nie może wywołać. To jest rana tak wielu kobiet. Oddać się całkowicie i mimo to nie zostać wybraną. A kiedy on odchodzi, dystansuje się lub mówi: nie jestem gotowy na coś poważnego. Pierwsza myśl brzmi: powinnam była zrobić więcej. Ale nie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby robić więcej. Chodzi o to, żeby robić mniej. Ale to, co właściwe. A co jest właściwe? Dokładnie to, co budzi w nim emocjonalne wątpliwości, co daje mu poczucie straty, nawet jeśli wciąż cię ma. Coś, czego nie można kupić, skopiować ani zastąpić. Zauważyłaś, że mężczyźni częściej angażują się wobec kobiet, które nie wymuszają miłości, które nie domagają się wzajemności, które nie próbują nieustannie udowadniać, że są wystarczająco dobre. Bo prawdziwa miłość w mężczyźnie nie wyzwala się przez to, co dla niego robisz, lecz przez to, jaki efekt na niego wywierasz. I tu tkwi szok. Często to właśnie kobietę, która zrobiła najwięcej, on zostawia, a tę, która zrobiła mniej, ale wywarła głębszy wpływ, to ją kocha. Niesprawiedliwe, absolutnie, ale rzeczywistość. Tym boleśniejsze, gdy kobiety mylą emocjonalną nagrodę z prawdziwym dowodem. Robią, robią, robią i czekają na nagrodę miłości. Ale miłość nie jest nagrodą, miłość jest połączeniem. A połączenie potrzebuje czegoś, czego sam wysiłek nie stworzy, postrzeganej wartości. Na nic się zda mieć wartość złota, jeśli on tego nie dostrzega. A co gorsza, im bardziej próbujesz udowodnić swoją wartość, tym bardziej on czuje, że może cię mieć, nie zdobywając cię nigdy naprawdę. To jest punkt zwrotny emocji. Kiedy zdajesz sobie sprawę, że jesteś wspaniała, a mimo to czujesz się w związku samotna. Wtedy pojawia się lęk, wątpliwości, porównania z innymi kobietami i desperacka próba dowiedzenia się, co ta inna ma, czego ty nie masz. Ale problem nigdy nie tkwił w tym, co miałaś lub czego ci brakowało. Problem tkwił w tym, że uwierzyłaś w kłamstwo, że miłość trzeba sobie zasłużyć wysiłkiem. A kiedy wierzysz w to kłamstwo, zadowalasz się okruszkami i liczysz, że pewnego dnia nadejdzie uczta. Ale uczta nigdy nie nadejdzie, bo on już dawno dostaje wszystko, nie musząc nic sam robić. Zanim więc obwinisz siebie, musisz zrozumieć tę emocjonalną logikę. Musisz zrozumieć, że wysiłek, czułość i oddanie nie tworzą prawdziwej więzi. Tworzą wygodę. A wygoda to nie miłość. Wygoda to nabyte prawo, półśrodek. Zostanę, dopóki nie pojawi się coś, co bardziej mnie wyzwie.
Może teraz przypominasz sobie ten związek, w którym dałaś wszystko i prawie nic nie dostałaś w zamian. Albo tego mężczyznę, który na początku był zachwycony, ale wycofał się, gdy tylko dałaś więcej z siebie. To nie twoja wina. To tylko obraz emocjonalnego wzorca, którego nikt cię nie nauczył rozpoznawać. Ale teraz, gdy to widzisz, nie możesz już udawać, że nie wiesz. Pytanie jest teraz inne. Skoro wysiłek nie tworzy miłości, co ją tworzy? Co naprawdę sprawia, że on myśli, nie mogę stracić tej kobiety? Odpowiedź na to może zmienić wszystko i właśnie o tym teraz mówimy. Ale najpierw powiedz mi, czy kiedykolwiek tego doświadczyłaś? Czy kiedykolwiek dałaś wszystko i mimo to zauważyłaś, że to nie wystarczyło, by on cię pokochał? Napisz to w komentarzach. Nie jesteś w tym sama. Możesz być piękna, niezależna, mądra i zmysłowa. Możesz śmiać się z jego żartów, gotować jego ulubione danie i wspierać nawet jego najdziksze marzenia. Możesz być lojalna, obecna i dostępna, a mimo to pewnego dnia on znika. Znika w swoje własne milczenie, jakby nigdy nic nie czuł. Wtedy pojawia się dręcząca wątpliwość. Czy zrobiłam coś źle? Prawdopodobnie nie. Może po prostu zrobiłaś wszystko, co nie wyzwala tego, co naprawdę zmusza mężczyznę do kochania. Większość kobiet wierzy, że męska miłość rodzi się ze współczucia, pożądania lub harmonii. Ale męskie myślenie nie reaguje na miłość tak jak kobiece. Powód jest głębszy i bardziej niewygodny niż się wydaje. Mężczyźni nie kochają z powodu sympatii. Oni kochają z powodu znaczenia. Mężczyzna zaczyna budować prawdziwą miłość dopiero wtedy, gdy czuje, że jego samo istnienie robi różnicę. Gdy zauważa, że nie to, co daje, ale to, kim jest, wywołuje w tobie emocjonalny wpływ. Dopóki czuje się jak kolejny człowiek, który bawi, pomaga, zaspokaja, może się bawić, może zostać, może się zaangażować, ale jego serce pozostaje zamknięte. Nie dlatego, że nic nie czuje, ale dlatego, że brakuje znaczenia. Męska miłość to proces budowania i zaczyna się dopiero wtedy, gdy czuje się emocjonalnie znaczący. Nie tylko pożądany, nie tylko szanowany, ale niezastąpiony. Jakby coś w tobie mówiło, z tobą jest inaczej. Tylko ty możesz zająć to miejsce. Tu tkwi klucz. Carl Jung opisał proces indywiduacji, czyli drogę, na której stajemy się naszym prawdziwym ja i jako coś, co potrzebuje luster. Ludzi, którzy nie tylko nas widzą, ale odzwierciedlają nam, kim jesteśmy w najgłębszym wnętrzu. Mężczyźni nie zakochują się w byle jakiej kobiecie, lecz w tej, która nieświadomie odzwierciedla najlepszą wersję ich samych. To nie jest pochlebstwo, lecz więź tożsamości. Kiedy mężczyzna czuje się znaczący, nie odczuwa mocy, lecz istnienie. Na chwilę jego ego milknie, a coś głębszego mówi: Tu jestem widziany. To rzadkie, bo wymaga, abyś była całkowicie zakotwiczona w sobie. Nie z potrzeby, lecz ze świadomości, która daje mu przestrzeń, by mógł wnieść coś wyjątkowego. Dopiero wtedy pojawia się ten emocjonalny ruch. Bez tego może cię podziwiać, może cię lubić, ale nie będzie o ciebie walczył. Walka ma sens tylko wtedy, gdy coś ma wagę, symboliczną wagę. Tragiczne jest to, że wiele kobiet wpada w pułapkę. Od razu pokazują wszystko, okazują zainteresowanie, wysiłek, dostępność i wierzą, że tym dowodzą swojej gotowości. Ale w rzeczywistości pokazują tylko, że przestrzeń dla połączenia jest już wypełniona. A prawdziwa miłość potrzebuje przestrzeni, którą on może współtworzyć. Ten wyzwalacz, znaczenie, nie jest aktywowany przez piękne słowa ani dowody miłości. Objawia się w cichym uczuciu, jeśli odejdę z jej życia, coś w niej się zmieni, bo to, co wnoszę, nie jest zamienne. Mężczyzna, który czuje się emocjonalnie ważny, zachowuje się inaczej. Częściej o niej myśli, chroni, inwestuje. Neurobiologia potwierdza, to doświadczenie uwalnia oksytocynę, ten sam hormon więzi, który łączy matkę z dzieckiem. Tak powstaje trwała więź. To jest klucz, o którym mało kto mówi. Nie chodzi o granie czy manipulowanie. Chodzi o bycie tak bardzo połączonym z własną esencją, że bez wysiłku stajesz się jego lustrem. To nie ma nic wspólnego z wyglądem, seksem czy romantyzmem, ale z głębią. Ale uwaga, ta głębia odstrasza mężczyzn, którzy wciąż tkwią w powierzchownym ego. Mężczyzn, którzy są pożądani, ale nie chcą być przejrzeni. Mężczyzn, którzy lubią komplementy, ale nie chcą być odzwierciedleni. Tacy mężczyźni wycofują się, sabotują lub uciekają, gdy poczują znaczenie. Dlatego prawdziwą tajemnicą nie jest to, jak sprawić, by mężczyzna cię pokochał, lecz który mężczyzna w ogóle jest emocjonalnie gotów poczuć znaczenie. Jeśli jest, nie potrzeba wiele. Spojrzenia, które widzi poza rolą. Rozmowy, która docenia jego uczucia, a nie tylko jego czyny. Twojej decyzji, która pokazuje, może zostawić ślad, a nie tylko przynieść korzyści. To jest niewidzialny wyzwalacz, a kiedy zostanie aktywowany, nie ma odwrotu. Mężczyzna, który czuje, że ma w twoim życiu wyjątkowe miejsce, nie jako usługodawca czy rozrywka, ale jako żywa, niezastąpiona obecność, zmienia się. Rośnie, oddaje się, kocha. I co dziwne, to nie zależy od twojego wysiłku, lecz tylko od świadomości. Jeśli ta prawda cię poruszyła i chcesz iść dalej tą drogą, na której miłość nie jest grą, lecz zastosowaną samowiedzą, zasubskrybuj kanał. Tu usłyszysz to, co świat ukrywa, a co twoje serce zawsze wiedziało. Tu ujawnia się jeden z największych emocjonalnych paradoksów męskiej miłości. Mężczyzna naprawdę łączy się tylko wtedy, gdy czuje, że wnosi wkład, a czuje to tylko wtedy, gdy go rozpaczliwie nie potrzebujesz. Wiele wspaniałych kobiet To mądrych, lojalnych, niezależnych, kończy z mężczyznami, którzy widzą w nich dodatek, a nie priorytet. To tworzy cichy ból, bo pojawia się myśl, ale przecież jestem niezależna, zrównoważona, daję przestrzeń, niczego nie wymagam. Dlaczego mnie nie docenia? Odpowiedź leży właśnie tam. Nie potrzebujesz go do niczego. I choć brzmi to sprzecznie, nieświadomie osłabia to poczucie, że jest naprawdę ważny w twoim życiu. To nie znaczy, że masz stać się zależna, udawać potrzebę czy grać rolę. Nie chodzi o granie bezradnej księżniczki. Chodzi o coś subtelniejszego, silniejszego. Stworzenie przestrzeni emocjonalnej, w której on czuje się ważny, niekonieczny, lecz chciany. Nie niezastąpiony w praktycznym sensie, lecz wyjątkowy w duchowym. Kobieta, która to opanuje, aktywuje w męskim mózgu to, co psychologowie nazywają centrum kompetencji emocjonalnej, tam gdzie poczucie własnej wartości łączy się z poczuciem bycia potrzebnym i docenionym. Ale tu tkwi ślepa plamka. Kobiety, które na zewnątrz są silne, a wewnątrz zamknięte, nieświadomie wykluczają mężczyznę ze swojej historii. A mężczyźni, choćby zaprzeczali, chcą być częścią historii, odgrywać rolę, mieć miejsce, mieć sens. To jak taniec. Możesz tańczyć sama, jasne. Robiłaś to często, ale kiedy on wchodzi na parkiet, a ty nie pozwalasz mu wykonać kroku, nie czuje muzyki razem z tobą. Stoi na brzegu, niepewny, co zrobić z rękami. Ale jeśli pozwolisz mu trochę poprowadzić, to nie znaczy, że stajesz się mniejsza, wręcz przeciwnie. Pokazuje, że dzielenie się czyni cię silniejszą, bo mężczyzna, który czuje, że jego obecność jest mile widziana, że jego dotyk coś zmienia, że jego opinia ma wagę, zaczyna inwestować siebie. I tu tkwi kluczowy punkt. Wiele osób myli tę przestrzeń emocjonalną z rozpieszczaniem, poświęceniem czy samozaparciem. To błąd. Kobieta, która tworzy przestrzeń, nie opróżnia się, pozostaje cała, ale otwiera szczelinę, przez którą może wejść ktoś wartościowy. Dlatego niektóre kobiety, nawet jeśli nie są najpiękniejsze ani najbardziej zmysłowe, znajdują prawdziwą miłość, intuicyjnie rozumieją tę niewidzialną równowagę. Są jak latarnia morska, jasne, mocne, stałe i mimo to pozwalają drugiemu być świecą, która dopełnia światło. I właśnie tu chcę ci podsunąć lustro. Jak często się wymazałaś, by być wszystkim? Jak często zamykałaś się, by nie wyglądać na słabą? Jak często twardniałaś, by się nie złamać? Ważne jest, by rozpoznać te wzorce i odbudować więź ze sobą. Codzienna praktyka samowiedzy może pomóc ci rozpuścić ten niewidzialny niepokój, który każe ci wątpić w swoją wartość. Bo kiedyś byłaś kobietą, która znała swoją wartość, zanim świat nauczył cię, że musisz ją stale udowadniać. Kiedy znów zobaczysz się tymi oczami, nie będziesz już pasować do małych związków.
Bo to, co naprawdę przyciąga mężczyzn emocjonalnie, to nie to, ile dla niego robisz, lecz jak bardzo on czuje, że coś dla ciebie robi i że to doceniasz. Ale to dzieje się tylko wtedy, gdy jest przestrzeń. Przestrzeń na jego działanie, jego dawanie, jego przynależność. Kobiety, które pozostają niezapomniane, to nie te, które całkowicie się odsłaniają, lecz te, które zachowują swoją integralność, a mimo to otwierają drzwi. Nie dlatego, że muszą, ale dlatego, że wybierają. I właśnie w tym świadomym wyborze rodzi się prawdziwe połączenie. Pomyśl, czy możesz być tą kobietą, kobietą całą, ale otwartą na dopełnienie? Czy przychodzi ci to łatwo, czy to wewnętrzna walka? Napisz to w komentarzach, bo kiedy wypowiemy to głośno, zaczyna się uzdrawianie. Może robisz teraz wszystko to dobrze, jesteś kochająca, obecna, lojalna, dostępna. Może bardzo się starasz rozumieć jego czasy, fazy i kryzysy, a mimo to on wydaje się coraz bardziej zdystansowany, albo co gorsza, zbyt wygodny. Jakbyś była tam, bo tak musi być, a nie dlatego, że cię wybiera. Ale czego mało kto ci powiedział. Są małe, ciche zachowania, prawie niewidoczne, które sabotują ten emocjonalny wyzwalacz. Poczucie bycia ważnym. I co smutne, te postawy często rodzą się z miłości, troski i dobrych intencji, a mimo to utrzymują go w strefie komfortu, w której przestaje inwestować, przestaje się angażować, przestaje cię naprawdę widzieć. Pierwszy z tych błędów jest najczęstszy – nadmierna emocjonalna troska. Stajesz się pięciogwiazdkowym hotelem w jego życiu, dajesz czułość, zanim poprosi, rozwiązujesz problemy, zanim je zauważy, wysyłasz wiadomości, zanim zdąży za tobą zatęsknić. Jesteś zawsze dostępna, zawsze kochająca, zawsze starająca się pokazać, że jesteś właściwym wyborem, ale to nie wyzwala miłości. To wyzwala wygodę. Dla niego to jak mieszkanie z jacuzzi, śniadaniem w cenie i widokiem na morze, bez konieczności płacenia rachunku. Oczywiście mu się to podoba, ale nie docenia tego, w tym właśnie tkwi zagrożenie. Kiedy miłość zbyt bardzo przypomina usługę, ludzie zaczynają konsumować zamiast budować, a męska miłość nie rodzi się z konsumowania, lecz z inwestowania. Drugi błąd jest subtelny, ale destrukcyjny. Ciągła krytyka, przebrana za troskę. Chcesz, by stał się lepszy, dojrzalszy, bardziej komunikatywny, bardziej zaplanowany, bardziej otwarty, a ponieważ tego nie robi, próbujesz mu to pokazać, może delikatnie, ale krok po kroku przestaje słuchać, bo nieważne jak dobre masz intencje, on czuje się umniejszany. Nie to, że popełnia błędy, ale że nigdy nie jest wystarczający. A kiedy mężczyzna czuje się mały obok ciebie, wycofuje się, bo jego męskość jest zraniona. Nie chodzi o to, że nigdy nie możesz powiedzieć, co cię drażni. Chodzi o to, jak i kiedy to mówisz. Miłość nie rośnie ze strachu przed błędami, lecz z wolności bycia.
Mężczyzna łączy się głęboko tylko wtedy, gdy czuje, mogę być wrażliwy i nadal będę doceniany. Trzeci błąd jest najbardziej destrukcyjny. Energia zastępowalności. Dzieje się to wtedy, gdy nieświadomie pokazujesz mu, że jest tylko jednym z wielu mężczyzn. Kiedy mówisz, wszyscy mężczyźni są tacy sami. Kiedy porównujesz go z byłymi partnerami lub przyjaciółmi. Kiedy czuje, że jesteś z nim, bo akurat tam był, a nie dlatego, że jest wyjątkowy. Mężczyzna naprawdę zakochuje się tylko wtedy, gdy czuje, że zajmuje niezastąpione miejsce w twoim życiu, że wybrałaś go, nie z braku opcji, lecz z jasności co do jego wartości. Jeśli to czuje, otwiera się. Jeśli czuje, że w każdej chwili można go zastąpić, buduje emocjonalny dystans, by się chronić. Te trzy błędy mogą wydawać się małe, ale razem tworzą atmosferę, w której on czuje się niepotrzebny, niedoceniony i przede wszystkim niepewny, czy może kochać. Okrutne jest to, że wszystko to często wynika z miłości. Kobieta kocha tak bardzo, tak bardzo chce ratować, że daje wszystko, ale miłość nie rodzi się z tego, ile dajesz. Powstaje z tego, co on jest gotów zbudować z tobą. I tu leży punkt, który boli, ale musi zostać wypowiedziany. Męska miłość potrzebuje przestrzeni. Przestrzeni, by popełniać błędy. Przestrzeni, by podejmować decyzje samodzielnie. Przestrzeni, by czuć, jeśli się nie postaram, stracę ją. Niszczysz tę przestrzeń, gdy przyjmujesz role, które nie są twoje, wybawicielki, matki, menedżerki związku. Często to nie brak, lecz nadmiar blokuje miłość. Kobieta wierzy, że tworzy intymność, gdy w rzeczywistości dusi tajemnicę. Myśli, że daje poczucie bezpieczeństwa, gdy odbiera mu możliwość działania. Ale mężczyzna musi działać, wybierać, czuć. Zdobycie ciebie było decyzją, a nie przypadkiem. Jeśli dotarłaś aż tu i czujesz dyskomfort, dobrze. Dyskomfort to początek zmiany. Może rozpoznajesz siebie w jednym z tych błędów, a może we wszystkich, ale to, co decydujące, to nie to, jak bardzo zepsułaś, lecz co teraz z tym zrobisz. Powiedz mi, który z tych trzech błędów uderzył cię najmocniej? Który może popełniłaś, nie zdając sobie z tego sprawy? Napisz to w komentarzach. Czasem wystarczy przeczytać doświadczenia innych kobiet, by trochę się uleczyć. Bo możesz inwestować miesiące, a nawet lata w kogoś, kto nigdy naprawdę cię nie zobaczył. Nie dlatego, że nie patrzył, ale dlatego, że jego spojrzenie nigdy nie sięgnęło głębiej niż fasada. Widział wersję, którą pokazywałaś na zewnątrz, nie kobietę, którą naprawdę jesteś. A to boli, bo każda kobieta w głębi duszy czuje, czy jest tylko tolerowana, czy naprawdę doceniana. Prawda jest taka. Prawdziwej miłości nie da się zamaskować. Jest intencjonalna, obecna, stała.
Nie znika bez wyjaśnienia, nie zmienia nagle tonu, nie rozdaje emocjonalnych okruchów i nie nazywa ich ucztą. Mężczyzna, który naprawdę widzi cię jako wyjątkową i niezastąpioną, dowodzi tego nie tylko słowami, ale przede wszystkim tym, czego już nie robi. Nie pozostawia cię w wątpliwościach, nie trzyma otwartych opcji, nie zachowuje się tak, jakby twoja obecność była gwarantowana. Rozumie coś, co większość przeocza. Twoja wartość nie leży w twojej ofierze, lecz w twoim istnieniu. I tu leży być może najokrutniejszy, ale zarazem najbardziej wyzwalający punkt. Nie musisz zmuszać go, by cię zobaczył. Musisz tylko spojrzeć, czy on już to robi. Prawdziwa miłość nie rodzi się z przekonywania, lecz z uznania. Jest cicha, a jednak głęboka. Prosta, ale potężna. Wtedy, gdy on rozumie, że spośród wszystkich możliwości, to właśnie ty jesteś tą, która niesie coś, czego nie ma nikt inny. Obecność, znaczenie. Ale jak rozpoznać, czy on naprawdę tak cię widzi? Odpowiedź kryje się w drobiazgach. W tym, jak reaguje, gdy się wyrażasz, w planach, w które sam cię włącza, w decyzjach, które podejmuje z myślą o twoim dobru i przede wszystkim w tym, jak radzi sobie z twoim bólem. Mężczyzna, który widzi cię jako wyjątkową, nie umniejsza twojego smutku, nie czuje się nieswojo z twoją wrażliwością, nie nazywa cię dramatyczną. Trzyma twój ból tak, jakby był jego własnym, nawet jeśli nie do końca go rozumie. A kiedy popełnia błędy, a będzie je popełniał, jak każdy człowiek, nie próbuje ich wybielać, lecz je naprawia. Dba o przestrzeń, którą razem budujecie, jakby była święta, bo dla niego jest. Rozumie, nie jesteście tylko dwojgiem istot, które istnieją obok siebie, jesteście połączeniem. A prawdziwe połączenia, gdy się je szanuje, stają się emocjonalnym domem. Przestrzeniami, w których oboje możecie być, rosnąć, upadać i odradzać się na nowo. Bez strachu. No ale uwaga, to rozpoznanie nie nastąpi, jeśli ciągle próbujesz zajmować wszystko sama. Tym, co czyni cię wyjątkową, nie jest to, jak bardzo starasz się przypodobać. Jest to, jak bardzo masz odwagę pokazać się bez zbroi. Nie stałe dawanie, lecz siła, by po prostu autentycznie istnieć. Kto widzi cię tak prawdziwie, nigdy nie potraktuje cię jako fazy, lecz jako świadomy wybór. Niestety wiele kobiet próbuje nauczyć tego kogoś, kto wcale nie chce się tego nauczyć. Chcą przekonywać, dyskutować, udowadniać swoją wartość, jakby miłość była CV, jakby prawdziwą obecność można było wynegocjować. Nie można. Jeśli ciągle musisz się tłumaczyć, usprawiedliwiać, pomniejszać czy naginać, tylko po to, by zmieścić się w tym niewiele, co on może ci dać, to on cię nie widzi, a co więcej, nie zasługuje na okazję, by cię zobaczyć. To jest moment, w którym musisz zmienić fokus. Przestań pytać, czy on mnie wybierze? Zapytaj raczej, czy ten mężczyzna widzi mnie jako wyjątkową, czy tylko jako opcję?
Bo możesz oddać się całkowicie, a mimo to być traktowana jedynie jako emocjonalna rozrywka. A kiedy to się dzieje, nie wynika to z tego, jaka jesteś wspaniała, lecz z tego, jak bardzo on jest odcięty od własnej zdolności do prawdziwego kochania. Na końcu wybór nie należy do niego. Należy do ciebie. Ty decydujesz, czy dalej próbujesz być wystarczająca dla kogoś, kto nigdy naprawdę cię nie zobaczył. Czy też zdecydujesz się odpuścić całe to milczenie o tym, jaka powinnaś być, i zaczniesz patrzeć na siebie oczami tych, którzy już dawno zrozumieli twoją wartość. Kobieta, która jest postrzegana jako wyjątkowa, nie robi hałasu, by zostać zauważoną. Staje się niezapomniana dzięki cichej obecności kogoś, kto wie, co w sobie nosi.